Też nie przesadzaj, że masz 33 lata i że stary niby jesteś.
Staram się zawsze na treningu dać zawsze maksa, nie?
Będzie na kamerze, że ciągle macham rękami.
Naokoło Koloseum szukałem parkingu.
Techniczna pchła.
Niech płaci ci kolację, no ale to jest fajnie.
Buonasera a tutti, witamy bardzo serdecznie z Bolonii, czyli z miasta, które w poprzednim sezonie absolutnie oszalało na punkcie piłki nożnej, na punkcie swojego klubu. No bo Bolonia stała się tak naprawdę jedną z największych rewelacji tych topowych europejskich lig. Po tym fantastycznym sezonie w tym historycznym, w tym pięknym mieście już niedługo po raz pierwszy od 60 lat będzie można emocjonować się meczami Ligi Mistrzów. No a jako że udział w tym szalonym sezonie i w tej pięknej historii, i to całkiem wydatny udział miało dwóch Polaków, dwóch reprezentantów Polski, Łukasz Skorupski i Kacper Urbański, no to Bolonia stała się dla nas całkiem interesującym celem. Zabieramy Was właśnie na małą wycieczkę do tego pięknego włoskiego miasta.
No. Jak tam?
Dobrze, jak tam u Ciebie?
Dobrze? Cześć.
Siema.
Dobrze, dobrze. Czekamy na Skorupka, na tatusia.
Czekamy na Skorupka, no, o której się 8:30 się z nim mówiłeś, tak?
Ta no, będzie 8:30.
I co, taką macie rutynkę codzienną, że przyjeżdża 8:30 po ciebie?
Zazwyczaj tak, no.
Tak.
Przeważnie. Ja zrobiłem prawko w styczniu i czekam rok.
A, czyli nie minął jeszcze rok, żeby móc pojeździć czymś lepszym, tak?
Czekam rok, no. No później będę mógł powyżej chyba 80 koni jeździć. To jest takie prawo zrobili, że po roku można, wiesz.
Mhm.
A teraz no muszę czekać na Skorupkę.
Na Skorupa się jeszcze zdawać.
Siemano.
Siema.
Jest.
Siemano.
Jak tam?
Dobrze, dobrze, a ty jak?
Siema, siema.
Wyspany?
No, jest okej.
Już taki zespany jesteś.
No mega.
Za niedługo już ja będę jeździł po Skorupa. Żeby się odwdzięczyć.
Od kiedy? Od kiedy będziesz mógł?
Od stycznia, tak?
Od stycznia, no.
Od stycznia?
Tak.
Już. Leci,
Trzymaj za słowo.
Tak, no będę przyjeżdżał, będę sam pisał.
A ty też tu gdzieś, Skorup, mieszkasz, czy dalej?
Ja tam wam pokażę.
Dobra.
3 minutki.
Tak.
To akurat fajnie, blisko centrum jest. W sensie sportowego, nie?
Aha.
A jak chcesz jechać do miasta, no to 15 minut samochodem i tyle.
Mhm. I co, zawsze rano trenujecie o takiej godzinie 10?
Tak.
To?
Lepiej, jakbyśmy mieli popołudnie, to byśmy w ogóle, wiesz.
Za ciepło.
Po pierwsze za ciepło, a po drugie tak trenujemy rano i mamy więcej czasu po południu.
No tak.
Nie wiem, teraz te 2 dni było okej, trochę się ochłodziło, ale...
Wcześniej to było tak ciepło.
Mhm.
Ale niby teraz ma wrócić znowu ciepło, nie?
No tak, patrzyłem te dni, teraz ma być znowu tam ponad 30.
Jak jest 30, to jeszcze jest w miarę, jak zwaliło 40, to
To już luz, nie?
Mhm.
była przesada. Bramę zmienili w końcu. Fajnie wygląda, pod kamerę.
Ładnie, no. Pod kamerę zmienili.
Świeci słoneczko.
Nie, no przyjemnie, przyjemnie. Ty teraz lecisz jakiś testowiec, czy...
Ja teraz... Nie, śniadanko mam i później już mamy zbiórkę w szatni o 9, no.
Okej. Od razu. No czyli potem sobie przejdziemy w takim razie całość, tak?
No tak, to już po treningu lepiej.
Dobra.
Przed treningiem to wiesz, siłkę muszę zrobić i tak dalej.
Mhm. Spoko. No to dobra.
To zrobimy to na luzie, nie?
Dobra, to działaj w takim razie, się widzimy na spokojnie potem.
Dobra. Ancora! Prova a frenare un po'. Via, via. One, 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 go, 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 frena. Frena, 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 bravo, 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 bravo. Ultima. E ci siamo. Daniel, vieni.
One point.
Dlaczego wam się prowadzi?
Siemanko.
Siema.
Cześć.
Dobry, dobry.
Adam.
Urbański V2.
Siema.
Cześć, Kuba.
Dobry.
Co, masz trening teraz tutaj też?
No mam treningi, no o
Tak.
Miałeś.
10.
A, miałeś.
Miałem, no.
Oni trenują tam na dole, to pójdziemy sobie tam. W sensie nie będziemy musieli iść na dół, ale...
O. Oprowadzisz nas trochę.
No, tutaj was oprowadzę, później jak będziemy chcieli, to zejdziemy na dół.
No dobra. Teraz U16 czy U17?
O 18.
U18 już wiesz. Okej.
Nie widać?
No widać, ale nie chciałem, wiesz. <laughs> Bo tu grasz też w środku pola, czy?
Mhm. W środku, no.
Szósteczka.
Szósteczka bardziej.
Lobotka.
A stan Lobotka?
Taka pchła, mała pchła.
<laughs> Tak?
Techniczna pchła.
<laughs>
On mówi, że on lepszy, ja mówię, że ja. Tak się sprzeczamy.
Okej. No to zobaczymy, co z tego wyjdzie w takim razie.
No, zobaczymy, mam nadzieję.
<laughs> Debiucik na Łączy Nas Piłka już będziesz miał w każdym razie, tak?
No. <laughs>
<laughs> A czas potem na kolejne debiuty.
Pierwszy raz Łączy Nas Piłka zaliczona, teraz trzeba na narodowym, nie?
Dokładnie. Dokładnie. To co, idziemy dalej, czy?
Dobra. No to jak robimy?
To ja do domu wtedy.
Bo ty jedziesz do domu. Jesz tutaj?
No, zjem tutaj.
Zjedz tutaj, powiedz, że zapisać, a ja idę i czekam na Skorupa.
Dobra, okej.
Się widzimy w domu.
To zobaczymy tam, gdzie trenujesz.
Masz klucze?
Miło poznać.
Wzajemnie.
Powodzonka.
Dobra, to do zobaczenia.
Dziękuję.
To jest jedno bojo.
Mhm.
Takie mniejsze do gierek, do rozgrzewek.
No tu dzisiaj mieliście tą drugą część treningu, nie?
O, Grejusz poszedł.
Wołają.
<laughs> No.
<laughs> Zazwyczaj jest tak, że rozgrzewka, jakiś dziadeczek, posiadanie jakieś i tutaj mamy giery.
Mhm. Mhm.
Takie większe, taktykę czy coś. Zaraz wam pokażę. Tutaj mamy główną część przeważnie. Tutaj też Primavera gra.
Mhm. Mecze już swoje.
Mecze, no. Tam trybunę postawią, mają postawić od roku.
Czyli Dominik tutaj gra, tak? Czy on jeszcze nie w Primaverze tej najstarszej?
Nie, on jest w U18. I tutaj od U15, U15, U16 trenuje. No i tam przejdziemy, tam akademia przeważnie trenuje.
Czyli ty w sumie co, trenowałeś powiedzmy jeszcze na początku tam?
Jak przyjechałem, to tam na dole, no.
Okej. To miałeś w miarę blisko, tak? Do pierwszej drużyny tutaj <laughs> pod kątem boiska.
No tak jak mówię, no wszyscy mają blisko.
Mhm.
Tutaj jest ten blok, no to masz połowa przedzielona dla akademii na prawo i masz Primavera U18, U16, U15 i U17, a cała lewa strona jest dla nas, dla pierwszej drużyny.
Mhm. Mhm. No. No to też jest fajne, nie? Że tak wszystko jest właśnie kontakt.
No i jak idziesz na siłownię czy coś, to wiesz, to się mijają wszyscy.
Mhm.
Jest co innego, nie?
Też pewnie dla młodszych właśnie to ma duże znaczenie.
No, dlatego mówię, że to jest fajne dla młodych. Mogą się już, wiesz, zgrywać ze starszymi.
No.
To nie jest tak, że wchodzisz do pierwszej drużyny i nie wiesz, gdzie jest, tak, no.
Nie wiesz gdzie, nie wiesz kto.
Gdzie jesteś, co się dzieje.
Mhm.
Jak już mijasz kogoś na korytarzu, to jest tak łatwiej ci podejść, porozmawiać.
No tak.
Mamy taką drużynę, gdzie łatwo się zaklimatyzować, nie?
No tak. W ogóle właśnie o to miałem cię pytać, o atmosferkę, bo widzę, że pozytywnie, wesolutko jest, co?
No atmosferę, no widzieliście, nie? I wiedziałem, jak wchodziłem na siłownię, że będzie.
<laughs>
Byłem przekonany.
Czy coś będzie przygotowane na ciebie?
No, wiedziałem. Będą klaskać, coś krzyczeć. Wiesz, no, w tamtym roku też mieliśmy taki sezon, że wszyscy się zżyliśmy i naprawdę to wyglądało super.
Mhm.
Byliśmy jak rodzina praktycznie, dlatego też mamy relacje, nie wiem, ktoś wchodzi, tutaj ktoś kogoś walnie, tutaj no, szatnia, szatniowe żarciki, więc atmosfera jest naprawdę fajna.
Mhm. No. No wiadomo, szatnia, nie? Mhm.
No teraz nowy sezon, wiadomo, kilka osób odeszło, kilka osób przyszło, więc to na pewno się zmieniło, ale ten trzon mniej więcej jest Lolo De Silvestri, gdzie sami widzieliście, jest najstarszą osobą w drużynie, jest takim tatą całej drużyny.
Mhm. No to też się dotrze, nie? Mhm. Mhm, mhm. <laughs> Drugi dzień jesteś, tak? Na jakby w pełnym już takim boiskowym treningu z drużyną.
Tak, no jak przyjechałem, no to właśnie miałem po tych 3 dniach treningu
Mhm.
ból w kolanach, ale już jest, byłem na siłowni, u fizjo, trenowaliśmy ciągle, wzmacnialiśmy to.
Bo to w ogóle przyjechałeś wcześniej niż miałeś planowo przyjechać, nie? Z tego, z urlopu.
Tak, no przyjechałem, dostaliśmy 3 tygodnie. Ja stwierdziłem, że zrobię sobie 2 tygodnie wakacji. Po Euro się czułem bardzo dobrze, na wakacjach też się czułem bardzo dobrze.
Mhm.
No tam zawsze po treningach sobie w kosza gramy.
<laughs>
Zawsze są jakieś zakłady.
Tak, na igrzyskach koszykówka 3 na 3, tak? Można zagrać na małym boisku.
<laughs> Gramy też czasami 3 na 3.
Tak?
Spoceni wracamy. Tutaj zaraz przejdziemy na zakryte boisko, tutaj nikt nie może wchodzić.
Okej.
Tutaj dziennikarze nie mają dostępu.
Czyli tu pewnie trenujecie przed meczem gdzieś tak już stricte?
Tutaj już tak, no dwa, jak już taktykę trenujemy czy coś, żeby nikt nie podglądał, bo tutaj łatwo, nie?
Mhm. No jasne.
Była kiedyś sytuacja, pamiętam, za Siniszy.
No. Mhm.
Że dziennikarze, tam jest taka stacja i dziennikarze się normalnie wspinali na tą stację i wiesz, nagrywali, nie?
Tak? Mhm.
Była afera o to.
Były jakieś wycieki potem przed meczem?
No właśnie był jeden jakiś wyciek i właśnie o to była afera. Właśnie chcieli, wiesz, się dowiedzieć skąd to wyszło.
Mhm.
Się okazało, że stamtąd
No jest punkt widokowy, tak.
można coś nagrać. Tutaj też mamy izokinetic. Jak coś się dzieje, od razu, nie wiem, podkręcisz kostkę, nie wiem, masz spuchniętego palca czy coś, albo masz jakiś dyskomfort mięśniowy, no to od razu idziesz, przechodzisz przez bramę, masz izokinetic, od razu jakieś USG czy coś.
Mhm. Ty, ale tych much to rzeczywiście strasznie dużo.
Nie, dramat jest.
Ale to teraz jakoś tak, czy ogólnie one zawsze tutaj latają?
Będzie na kamerze, że ciągle macham rękami.
<laughs>
Zrobiliśmy niesamowity sezon, jeżeli chodzi o Bolonię, bo historyczne przejście do wejścia do Ligi Mistrzów.
Mhm. Mhm. 60 lat, nie?
60 lat Bolonia czekała na to. I ta forma wszystkich w drużynie, bo kto nie wchodził, kto nie grał po pięć meczy, załóżmy ktoś nie grał, wchodził i naprawdę robił różnicę.
Mhm.
Każdy był potrzebny, każdy czuł się dobrze i wiedział, że musi pomóc drużynie.
I na takie euro też jedziesz taki napakowany potem, nie?
Dlatego to, no dokładnie po tym sezonie tych niesamowitych emocji, to jest normalne, wiadomo jak optymistycznie jedziesz na Euro i myślę, że przez ten właśnie sezon ta forma nas chłopaków z Bolonii jeszcze trzymała.
No. Mhm. To wiesz, to trochę jak tak sobie przypomniałem Euro 2020, które było w 2021, to trochę taki case jak wtedy Atalanta, nie? Bo wtedy jak się spojrzało, to tam właśnie, czy tak Freuler jak teraz, ale też, nie wiem, Gosens, Maehle w każdej reprezentacji, De Roon i tak dalej.
No
W każdej w zasadzie był ktoś z Atalanty, tak teraz trochę Bolonia, nie? To przejęła.
dużo osób mówi, że jesteśmy taką drugą Atalantą, ale my się trochę z tym, nie że nie zgadzamy, ale chodzi o to, że każdy klub ma swoją drogę, nie można porównać nas do Atalanty, Atalanty do nas czy do jakiegoś innego klubu, bo zobaczymy jak to będzie w przyszłości.
Mhm. No jasne. No, każdy ma swoją tożsamość, nie?
Atalanta była klubem, która weszła do Ligi Mistrzów i została w niej na 6-7 lat, tak?
Mhm. Mhm.
Możemy, jak chcecie, to sobie usiąść na chwilę tam.
O, możemy kawałek tam podejść na jakąś ławeczkę. Czyli co, taki rytm dnia u ciebie wygląda tak, że nie, 8:30 zbiórka?
Nie, przed 9 mamy do zjedzenia śniadanie.
Nie, zbiórka ze skorupem, o tą zbiórkę mi chodzi.
A, zbiórka tak. No to tak, 8:30 przeważnie zbiórka pod moim blokiem.
<laughs> Pod mieszkaniem. Mhm.
Później jedziemy, jemy sobie śniadanko. Później siłka przed, trening, siłka po, obiad, no i odpoczynek.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zależy od dnia, czy sobie chcemy pojechać na Na kawkę czy coś, no ale przeważnie, nie wiem, czy skoro ma rodzinkę w domu, no to wiadomo, że jedzie do domu, do siebie.
No jasne. Mhm. Mhm. Do siebie, nie?
Ja też teraz rodziców akurat nie ma, ale jak są, no to też jadę, żeby spędzić czas.
Każdy ma swoją rodzinkę, ale ze Skorupem to troszkę jak z rodzinką tutaj, nie? Jak się zaopiekował od samego początku, tak widzę, że dalej się opiekuje i na kadrze, i tutaj.
No zaraz. No, myślę, że to jest normalne, jak jest za granicą jakiś inny pole, jesteśmy tylko we dwójkę.
Mhm. Mhm.
Czy to, nie wiem, jest dwóch Chorwatów, to się trzymają razem, czterech Holendrów,
Szwajcarską macie też grupkę, nie? Tutaj. Mhm.
szwajcarska grupa, więc to jest normalne, myślę.
Ale fajne jest to, że jak tak nawet między sobą gadacie tutaj, to zdaje się, że po włosku bardziej, nie? Tak jakby w obrębie szatni. To nie jest tak, że wy we dwójkę po polsku.
Tak, no wszyscy praktycznie rozmawiają po włosku.
Mhm.
Ci, którzy przyjechali dopiero, nie wiem, ci Holendrzy, ci, którzy są anglojęzyczni, no to wiadomo, że będą się dogadywać po angielsku, bo im jest wygodniej po prostu.
Mhm. Mhm.
Ale uczą się tak czy inaczej włoskiego, próbują.
Ty w ogóle wcześniej z tym włoskim, nie? Ruszyłeś jeszcze w ogóle przed transferem, tak?
No, ja ruszyłem 4 miesiące przed przyjazdem, bo wiedziałem, że jest możliwość, że mogę wyjechać do Włoch.
Mhm. Mhm.
Chciałem się przygotować, bo to ważne było, żeby rozmawiać z chłopakami, żeby się zasymilować w szatni.
No pewnie.
I później jak przyjechałem, no to to jest normalna była kolej rzeczy, że nauczę się włoskiego już komunikatywnie, no bo rozmawiając z kimś, ja też nie miałem jakiejś blokady, nie, jestem bardziej otwartą osobą, więc nie miałem problemu, żeby nauczyć się tego włoskiego.
Mhm. No zawsze w praktyce się inaczej uczysz, nie? Jednak ja właśnie już stricte takiego nawet żargonowego języka trochę w szatni, nie?
No tak, też no jak pójdę do, nie wiem, urzędu, no to trudno będzie mi <laughs> rozmawiać po włosku, no bo wiadomo, że w szatni jest inaczej, inny slang, że tak powiem.
Mhm. No tak. No tak, no tak. Mhm. No ale wiesz, komuś się właśnie się odgryźć, dociąć, to też trzeba umieć, nie? Bo są takie rzeczy na początku właśnie ważne.
No, dokładnie. No, dokładnie. No, przede wszystkim na początku tych rzeczy się uczyłem, żeby komuś odpowiedzieć, a nie <laughs> najpierw riposta, a później normalna gadka.
Budujące troszkę pozycję. Mhm. <laughs> Najpierw riposta, tak? A potem jakieś urzędowe. Ale trzeba wyszło.
Ci vediamo domani.
Ciao Dado!
Ci vediamo domani. Ciao. Ciao, Sofia i twój firma.
Lui è Nicolas, è polacco anche lui?
Sì?
Sì.
Ma parla polacco?
Sì, sì.
Tak? Rozmawiasz?
Via, via.
Fajnie, fajnie. Trzymaj się, piona.
Ciao. Ciao.
Ciao.
Ja tu widzę, że wszyscy w koszulkach Orsoliniego.
No.
Orso tutaj 7 lat jest, no to wiesz.
Najdłużej chyba, nie? Ze wszystkich.
Najdłużej.
I potem ja jestem.
Potem ty drugi, nie?
Później Skorup.
Napisz do Dominika, że przyszedł sobie na loda jakiegoś zjadł.
O. Też już po treningu, więc...
Tyle lodów, nie? Młody ma dzisiaj trening, czy?
On mówił, że idzie spać, przespać.
Ale jak loda zje, jak Urbi mówił, że chory?
Zajechać.
Chory jest?
Chory, no chory, ale codziennie je te lody.
Tak?
Może przez to.
Tak, żeby się gdzieś na jakąś kawkę właśnie w mieście, to spoko, czy dużo kibiców, dużo ludzi i ciężko spokojnie się pogadać?
Teraz jeszcze jest luz, bo jest dużo turystów.
Teraz?
No tak.
Czy teraz to nikogo na mieście nie ma?
Bolognesi... Ludzie z Bolonii wszyscy jeszcze nad morzem.
Okej.
Bo tu ogólnie wszystko zamknięte jest, nie?
Mhm.
Znaczy już nie wszystko, ale 50% wiesz, sklepów i tak dalej zamykają. Sierpień to jest taki miesiąc, że
Okej.
każdy nad morzem, nie?
No tak, zwłaszcza teraz było to Ferragosto, nie?
Tak, dokładnie.
15
Od następnego tygodnia, 26, tak wiesz, zacząłem otwierać. A szkoła w Polsce od 1 sierpnia, września, tak?
września, no tak.
Tutaj 15, 16.
To dopiero 16. Tylko że chyba szkoła się później kończy, wiesz?
Też wcześniej kończą. Nie, oni tak samo kończą wcześniej, nawet bym powiedział.
W Polsce kiedy się kończy?
Już pewnie końcówka czerwca.
Jakoś połowa czerwca, końcówka czerwca, no.
Czerwca, no.
Połowa czerwca, okej, no tutaj 8 chyba.
No ale w czerwcu, początek czerwca już masz wszystkie oceny wystawione.
To już potem na blauki, tak?
To już później wiesz, tylko że frekwencja.
Jak w Gdańsku się gadało na... Jak się...
Wagary?
Wagary.
No wagary, wagary.
Wagary?
A u was jak?
Blauka.
A na Śląsku jak?
Plałka?
Aha.
Plałka.
Blauka nie znałem go.
Ja przez Skorupę się nauczyłem tak. Haja.
A ja tu...
Hasiok.
Bajtel?
Bajtel.
Bajtel. Szpila. Dawaj w szpilę gramy.
Gdzieś tu jakaś ombra jest.
Czyli w sumie po transferze do Bolonii to można powiedzieć, że i trochę włoskiego, i śląskiego się nauczyłeś.
No i śląskiego tak.
Znałeś trochę śląskiej gadki.
O, tutaj w cieniu.
O tu masz. Specjalnie pod ciebie.
Perfekcyjnie.
Tu jest wszystko takie połączone, takie osiedle z taką galerią.
Centrum handlowe takie no.
Okej.
Centrum handlowe, no.
Też jest fajne, jak nie musisz jechać do miasta czy coś, wiesz, jak chcesz sobie posiedzieć, to kawka tutaj wychodzisz.
Chociaż miasto jest fajne, nie?
No nie no, wiadomo.
Kawka fajna.
Ale skleiłem. Gdzie szuka piłka?
Co mi szuka?
Siadamy do środka, bo klima jest.
No, spoko.
Macie go?
<laughs> To oczywiście.
No tak.
Patrz, masz całą rodzinkę. Masz w Bolonii masz tatę, mamę, siostrę, brata i wujka Skorupa jeszcze, tak?
I brata.
I brata.
<laughs> Właśnie bardziej brata, bardziej ojca, czy bardziej wujka Skorupa?
Starszy brat.
Wujka, wujka.
Wujka.
Były jakieś żarty z tego, jak za pierwszym razem, czy przez pierwsze miesiące wprowadzałeś trochę Urbiego Skorup?
Ciągle są żarty ogólnie.
Cały czas jest fajnie, pozytywnie.
Mówię, że znowu ci Polacy, nie?
<laughs>
A, dzisiaj też na siłowni gdzieś jak Urba wszedł.
Mówiłem, że od razu wiedziałem, że będzie.
Ogólnie Urba jest mega pozytywny w szatni, nie? Wiesz, on na przykład Potrafi być takim człowiekiem, że ktoś na przykład sobie żartuje, a on sobie tego nie bierze do siebie, tylko wiesz, żartuje jeszcze bardziej i wiesz, jest...
Mhm. Dystans, nie?
Luzik trzeba mieć, nie?
Dokładnie.
Bo Urbi wiadomo, że jest postacią, która trochę dopiero wchodzi do szatni, ale ty tak naprawdę, jak nawet gadaliśmy sobie teraz w aucie, to drugi najdłuższy stażem, tak? W Bolonii teraz?
Siódmy rok, nie? Teraz będzie.
No.
Poza Orsolini. Orsolinie chyba będzie pół roku jest dłużej ode mnie.
Mhm.
Ale przede wszystkim też rodzina się dobrze czuje, nie?
Mhm.
Wiesz, młody do szkoły, już fajnie sobie porobił swoich ziomali ma, nie?
I gra też tutaj, nie? W Akademii mówiłeś?
Młody gra, tutaj blisko mają swój ośrodek. W poniedziałki i środy trenują, ale zaczyna się dopiero od 16...
To jest U ile? U9?
Nie, 6, on dopiero 6 lat ma.
U6.
<laughs>
Właśnie.
U18.
18 już?
U18.
2018.
U8.
<laughs>
Ze mną gra. Z nim gra.
Nie!
U8.
2018 rocznik. Oni trenują blisko stadionu.
18, 2018.
Oni mają.
Tak?
Tak, no.
No to tak jak mówiłem, że młodzi mają, wiesz, gdzie
Jest tam taki...
Okej.
indziej, nie?
Ta.
Trenują.
Jak tak teraz sobie pewnie patrzysz na to 2018, jak tu przychodziłeś, to jakby ci wtedy ktoś powiedział, że zaraz, wiesz, będziecie jedną z czołowych drużyn, będziecie walczyć o Ligę Mistrzów, to chyba to w ogóle w Bolonii nikt by nie uwierzył, nie?
Tak czy inaczej, trochę potrwało, nie?
Trochę, ale było warto, jak widać.
7.
Bo my żeśmy mieli taki okres, że słabo graliśmy i zwolnili trenera.
Mhm.
Byliśmy prawie na spadku.
Mhm.
Przyszedł Mijajlowicz i się utrzymaliśmy i 10. miejsce zajęliśmy z nim. No i tak można powiedzieć, że wiesz, że byliśmy blisko spadku
To był sukces.
Mhm.
i wiesz, cały ten okres do Ligi Mistrzów, nie?
No.
Tak ci powiem, wiesz, też fajne, nie? Wiesz, ze spadku prawie 7 lat później do Ligi Mistrzów, nie?
Ale to chyba też tak czuć w mieście, nie? Że teraz to zainteresowanie w ogóle Bolonią jest niesamowite, nie?
Nie no, teraz to już jest... Teraz to już na stadion, pełny stadion co mecz przychodzi.
Nie no, tak samo na mieście widać, że ludzie tym żyją.
Mhm.
Ta.
Myślę, mi się wydaje, że więcej kibiców nawet jest.
Mhm.
To nie chodzi o to, że ktoś przyjechał czy coś, po prostu ludzie zaczęli się interesować tym, że Bolonia jest na takim poziomie, no bo Champions League, no może ci przyjechać Real Madryt czy, nie wiem, Barcelona na ten stadion, no to nawet jak nie jesteś kibicem piłki, załóżmy, to fajnie zobaczyć taki poziom, nie, sportowy.
Wiesz, ogólnie Włosi mega się piłką interesują, nie?
A na południu też w ogóle, na południu to jak się
Nie, to...
Ale że Roma, Napoli to...
gra, to jesteś Bogiem. Jesteś Bogiem.
Ale tak jak skoro Urbi sobie pracuje cały czas mocno na to swoje miejsce, tak w sumie no, twój status tutaj jest, chyba nawet patrząc na te poprzednie sezony, niepodważalny, nie? Nie tylko jeśli chodzi o staż, ile tu jesteś.
Czy wiesz, niepodważalny, może nie, bo to wiesz, jest też drugi bramkarz, który też dobrze w tym sezonie 2-3 mecze zagrał, nie?
Mhm.
Ja jestem tak, no jestem takim zawodnikiem, który nie odpuszcza, nie?
No ale kluczowa postać.
Mhm.
Wiesz, mimo wszystko, że już mam 33 lata, z bramkarze drugi, trzeci są młodzi, no ale ja jestem, czym bardziej czuję za mną, to ja jeszcze bardziej
Oddech na plecach czujesz, tak?
cisnę, wiesz, nie?
Staram się zawsze na treningu dać zawsze maksa, nie?
No też nie przesadzaj, że masz 33 lata i że stary niby jesteś.
Nie, że stary w sensie, że wiesz, 33 lata, nie?
Ale są młodsi, tak? Jak się okazuje.
Są młodsi, no.
Są młodzi.
Ale ja zawsze maksa daję na treningu.
O.
Zawsze.
Teraz w ogóle jedynkę na plecach zmieniłeś tego lata, nie? Bo wcześniej jak to było? Czemu wcześniej nie miałeś jedynki? Coś inny?
Champions League to trzeba było, nie?
Ja miałem 28, bo ja od Górnika zawsze, jak miałem 28 numer, nie?
No. A, okej.
No ale w tym sezonie postanowiłem sobie na jedynkę. Chciałem się dobrze zaprezentować w Lidze Mistrzów.
<laughs> No tak, to tylko z jedynką, żeby nie pomyśleli, że rezerwowy jakiś przyjechał, tak?
Niech mnie zapamiętają dobrze.
Dokładnie. Tak jak ty teraz dla Urbiego jesteś trochę takim przewodnikiem, trochę go wprowadzasz, tak ciebie na początku po przyjeździe do Włoch, do Romy też pewien taki znany, powiedziałbym, człowiek wprowadzał, nie? W te klimaty dorosłej piłki. O Tottim.
To tym.
Toty ma? Nie no, Toty, czasami się z nim słyszę, nie?
To ja sam wiem.
Bo teraz się słyszymy.
Tak? Macie kontakt?
Mamy kontakt, oczywiście, na Instagramie gdzieś tam zawsze się słyszymy, nie? Jakiś tam SMS-ek. On mieszkał koło mnie.
Mhm.
Znaczy pierwsze dwa miesiące mieszkałem w hotelu.
Mhm.
No i hotel był po drodze do ośrodka. No ja tam czasami pytałem, bo on obok niego siedziałem w szatni.
No, no.
Ja się pytałem, bo jeszcze auta nie miałem.
Okej.
No i ja się z nim zabierałem czasami na treningi, nie?
Mhm.
Nie było problemu.
Tak.
Za każdym razem mówi, nie ma problemu.
Ale to w ogóle w sumie takie znajomości wtedy i Totti, i De Rossi też mówię, że od De Rossiego trochę jakby...
De Rossi. De Rossi też cały czas, nie? Gdzieś tam piszemy historię, komentujemy, on zaraz tam odpisze, jak tam się czujesz.
Mhm.
Nie no wiesz, fajnie, mega, mega, mega nazwiska, nie? Mimo wszystko, że tam byłem drugim bramkarzem, bo tam mniej grałem, to Roma wspominam mega, mega.
Mhm.
Tak naprawdę to rodzinę ja mam tutaj, nie?
Mhm.
Wiadomo, mama w Polsce żyje, bracia w Polsce. No ale tak teraz żona i dziecko tutaj. I myślę, że też jak skończę grać w piłkę, też tutaj będę żył we Włoszech, nie?
Mhm. Bo ty najpierw nie mówiłeś po włosku jeszcze, nie? Jak przychodziłeś?
No nie, ja nawet po angielsku nie gadałem.
Czy to początki były właśnie trochę trudniejsze niż teraz z perspektywy na przykład Urbiego?
Ciężko było, ciężko było, naprawdę było ciężko.
Językiem ciała musiał rozmawiać.
<laughs> Na boisku się bronił.
Na migi, na migi.
<laughs>
Miałem mega ciężki okres, bo to było tak, że ja jadę z trenerem Nawałką, z Górnikiem Zabrze na obóz do Słowenii.
Mhm.
No i oferta z Romy. Jak z Romy? No taki wielki klub i tak dalej, nie? No dobra, nie? I ja nie miałem w ogóle ciuchów swoich prywatnych. Ja w dresiku Górnika pojechałem do Rzymu, podpisałem kontrakt z prezesem Fenuccim, który jest teraz w Bolonii.
No.
Mówię, dobra, to jedziemy do Polski, wezmę sobie rzeczy i wracamy. Oni do mnie mówią, Roma, nie, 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 od razu na obóz. Do Austrii chyba, do Austrii.
<laughs> Okej.
2 tygodnie.
O.
No i znowu jazda.
Czyli maraton miałeś taki.
Dobra, wracamy z tej Austrii. Mówię, dobra, to teraz jadę do Polski i sobie wszystko wezmę. Nie, nie, nie. Do Ameryki na tournée.
Turnę. <laughs>
Człowieku, ja ze 3 miesiące na obozie byłem.
Czyli od razu na mocne obroty, na wysokie obroty.
I słuchaj, wracam z Ameryki I mówię, dobra, w końcu mogę do tej Polski jechać, sobie wziąć te rzeczy i tak dalej. A trener mi mówi, nie no, za 5 dni się liga zaczyna. Mówię, jak? Ja mamy nie widziałem od 5 miesięcy, mówię. <laughs> 3 miesiące nie widziałem mamy, mówię, nie? A wiesz, to były takie czasy jeszcze, wiesz, nie? Ani po włosku, ani po angielsku, tak wiesz.
Mhm.
Bardziej samemu spędzałeś czas, gdzieś tam, pamiętam, był taki Bogdan Lobont, bramkarz.
Mhm. Rumun, nie?
To on mi tak dużo pomagał, do pokoju mnie wziął, wiesz, tam starał się ze mną, tam Google Translate i tak dalej, nie?
Okej. Mhm.
I ja mówię, kurczę, mam Morgana De Santisa, reprezentant Włoch. Bogdan Lobont, reprezentant Rumunii był.
No.
I ja myślałem, że jestem ogólnie trzecim bramkarzem.
Mhm.
Ale ja na treningu bardzo dobrze wyglądałem. No i w pewnym momencie Morgan De Santis coś tam upada na ziemię. No i ja sobie siedzę na spokoju. Mówię, Bogdan pewnie wejdzie. A Garcia woła mnie.
Mhm. <laughs>
Mówię, o kurczę, to drugim jestem, nie?
Się okazało, tak?
Mówię, jestem drugim.
No.
Wtedy dopiero zrozumiałem po 10 kolejkach chyba, że jestem drugim bramkarzem, nie trzecim. Bo trener w ogóle nic nie gadał.
<laughs> Połowa sezonu.
<laughs>
Naprawdę, ale naprawdę, bo ja ci przyrzekam, to jest taka historia. No i zaczęły się Puchar Włoch, Europa League i ja zacząłem grać w tych meczach wszystkich.
Mhm.
Ligę Mistrzów zagrałem. Pierwsze 2 tygodnie, jak już potem chatę sobie znalazłem, no to przyjeżdżali do mnie kumple, Konrad, Bart, to żeśmy wszystko zwiedzali, nie?
No. No.
Rano trening i potem zwiedzanie. Nie no, piękne miasto, nie? No i wiesz, parkingu tam nie było nigdzie, bo wiesz, wiadomo, jak Rzym, zapełniony.
No tak.
No i ja sobie jeździłem naokoło Koloseum, szukałem parkingu.
<laughs>
A tam tak, tyk, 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 tyk. Po roku 30 mandatów mi przyszło.
Z jednego przejazdu, tak? Dookoła.
3500 euro zapłaciłem za mandaty. I to z jednego miejsca.
Mogę ci na parking pójść, żeby ci zdjęli.
No.
Z jednego miejsca.
To widzisz, teraz już na doświadczeniu większym, tak?
A kto to wiedział, zona ZL, co to jest?
No. Zdaje się, że też jesteś taką postacią w szatni, która lubi coś powiedzieć przed meczem, nie? I to też się nauczyłeś trochę od De Rossiego?
O, cały czas. Ja pamiętam, jak zaczynałem rozumieć włoski, to De Rossi, Totti był kapitanem, ale De Rossi miał takie przemowy, ojej, to mi się tak podobało.
Mhm. Tak.
No i tak zapamiętałem go tak naprawdę, nie? I sobie tak teraz wiesz, już starszy tutaj i tak dalej, nie?
Mhm.
No to zaczynam tak, wiesz, staram się te takie przemowy robić, nie?
Turów zaczyna mówić, no to cię to rusza, załóżmy, jesteś nabuzowany, ta adrenalina idzie do góry i tak dalej, plus, nie wiem, ktoś jeszcze dopowie, załóżmy, ja to mówię na to przemowa polityczna, że są kibice, jest to, że zróbmy to dla rodzin i tak dalej, później właśnie jest Skorup, który powie, że jedziemy, że mamy ich zjeść, no i to się fajnie łączy i można wyjść, nie?
No. Mhm. No. No. Czyli trochę jest do serducha, trochę jest do charakteru dołożone.
No, trochę, no.
Dokładnie.
Przemowa, ale...
Fajnie jak jest połowa z serducha, a połowa wiadomo tutaj. Są osoby, które naprawdę mają to coś.
Mhm.
Nie ma takiego, nie masz...
Poza boiskiem żeśmy fajną, wiesz, grupę stworzyli, nie?
No.
Wiesz, tam jest jakieś kolacje, to widać, że wszyscy się dogadujemy.
Ciężko, że ktoś jest na zewnątrz, że ktoś nie przyjdzie na kolację.
Tak.
Mhm.
Teraz musimy wygrać, bo trener musi kolację zapłacić.
<laughs>
Byliśmy na obozie w górach teraz, przed sezonem.
No.
To każdy śpiewa, nowy zawodnik i sztab.
No, no, no. Chrzest, no.
Trener mówi, ja nie śpiewam.
A.
No to kolację stawiasz, nie? Czekamy, aż wygramy. Powiedział, że jak wygramy, to zostawia kolację, nie? Niech płaci ci kolację, no ale trener jest fajny. Nie wiem, czy mu to na dobre wyjdzie. Best Ice Bologna.
Każde moje zdanie to było najpierw młody Rąsia, nie? I trener.
Wiesz, on tak myśli, że dalej ma, nie?
Będę robił za przewodnika. Halo, słyszysz mnie?
Słyszę cię.
No.
Mbappé, który nawet pewnie mnie nie znał przed meczem.
W normalnym życiu trzeba być normalnym gościem.